Jesteśmy na żywo. Przepraszamy za lekkie opóźnienie, ale problemy techniczne, ale udało się, to jest najważniejsze. Witam Państwa, ja nazywam się Agnieszka Kamińska, prowadzę kanał Mamma i moim dzisiejszym gościem jest pani Joanna Maghen. Proszę mnie poprawić, jeśli źle nazwisko wypowiedziałam.
Bardzo dobrze.
I może ja tutaj oddam głos, żeby Pani powiedziała na początek kilka słów o sobie, kim Pani jest, jeżeli jest ktoś z nami, kto pierwszy raz widzi Panią tutaj.
Dobrze. Nazywam się Joanna Maghen, tak jak powiedziałaś, jestem trenerem kursów montessoriańskich, jestem założycielem Polskiego Instytutu Montessori, jestem prezesem Polskiej Rady Montessori, więc troszeczkę się tym Montessori w naszym kraju zajmuję. Instytut powstał w 2008 roku, szkolimy nauczycieli żłobkowych, przedszkolnych i szkolnych. Tak, ostatni weekend zakończyła się nasza coroczna konferencja, więc zachęcam, żeby coś poszukać w internecie o nas, było bardzo, bardzo sympatycznie. Czyli przede wszystkim szkole nauczycieli teraz. Jestem mamą, mam dwoje dzieci, dwie dziewczynki, które przeszły przez cały system montessoriański. Teraz są dorosłe i chyba najlepiej świadczą o tym, że ten system po prostu działa.
Temat taki, który sobie założyłam na dzisiejszy live, to o co właściwie chodzi w tym całym Montessori. I powiem szczerze, że trochę się stresuję, bo dla mnie osobiście jest Pani takim trochę guru Montessori tutaj w Polsce. <laughs> Także jest to dla mnie naprawdę duży zaszczyt i jestem wdzięczna, że Pani się zgodziła na tą rozmowę.
<laughs>
I chciałam tak zapytać o Pani drogę troszkę. Jak to się stało, że zajęła się Pani tym Montessori i tak naprawdę, no jak z tego co widzę, oddała Pani swoje życie, bo jest to Pani pasją. Jak to się stało w ogóle, że odkryła Pani to Montessori i tak Pani to wszystko weszła, że tak powiem?
<laughs> Jak to często w życiu bywa, był to przypadek. Był to przypadek. Ja w tamtych czasach mieszkałam jeszcze w Kanadzie, bardzo długo tam mieszkałam, 28 lat, stąd też nasze korzenie montessoriańskie tutaj w instytucie to jest raczej nie Europa, a raczej Stany Zjednoczone i Kanada. I jak to wszędzie bywa, przyszła do mnie na obiad koleżanka, która miała przedszkole Montessori. Jeszcze nie wiedziałam, czy to jest Montessori, co to jest Montessori. I jak to często bywa, ktoś z jej kadry po prostu napisał SMS-a, że następnego dnia nie może przyjść do pracy. Więc ona do mnie: Joanna, ty masz uprawnienia, bo ja już wtedy skończyłam studia pedagogiczne, ale bardzo szczęśliwie byłam w domu ze swoimi dziećmi.
Nawet nie miałam pomysłu, żeby iść do pracy. Ale ta koleżanka mówi: Anna, to przyjdź, przyjdź proszę, bo ja na poniedziałek poszłam, ja niestety jesteśmy z telefonu, jak ktoś do mnie dzwoni, to będzie nam przerywał. Poszłam i co się okazało?
Mhm.
To nie było takie zwykłe przedszkole, to było bardzo dziwne przedszkole. W tym bardzo dziwnym przedszkolu dzieci nie miały zabawek. Więc ja stwierdziłam, mając to 20 parę lat, że ja te dzieci ocalę. Tak, będę ratować te biedne dzieci, które nie mają zabawek. Miały jakąś bardzo dziwną panią, która niewiele mówiła, coś tam jednemu dziecku pokazywała, ale to było bardzo, bardzo mi się to nie podobało. Więc stwierdziłam, że ja te dzieci ocalę i wprowadzę im, to był czas Halloween, czyli zrobię z nimi pająki. Tak, takie pająki z gazety. Moje pająki w tamtych czasach miały co najmniej metr średnicy. Ale same pająki na Halloween to nie wystarczy. Więc zrobiłam do tego duchy z białej bibuły. Duchy też nie wystarczą, więc zrobiłam jeszcze dynię. Tak? Czyli zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby te dzieci ocalić, jak mi się wydawało. Ale była jedna rzecz, która mnie zastanowiła. Dzieci nie chciały ani moich pająków o średnicy 1 metra, nie chciały białych tych duchów. Pomalowały, pomalowały, zrobiły, ale zaraz wracały do swojej nauczycielki. Więc któregoś razu ja podeszłam tam do tych pudełek drewnianych i zobaczyłam, co w nich jest. Może tam jest coś bardzo ekscytującego. Okazało się, że tam nie ma nic w tych pudełkach. Jakieś małe drewniane elementy, nic nie brzęczało, nic nie piszczało. Było to naprawdę mało interesujące. Następnie dzieci wracały, wracały, wracały. Więc ja po pewnym czasie, naprawdę ta nauczycielka Montessori musiała być święta, zaczęłam zadawać pytania. Czyli się spytałam, Miss Rush, co tam jest? Dlaczego te dzieci tak reagują? Ja byłam jako ta dwudziestoparoletnia nauczycielka, byłam po prostu zazdrosna. Dlaczego ją te dzieci tak bardzo lubią, a mnie nie? Ona nie miała ani farby, ani cekinów, ani nic. A mimo to te dzieci do niej wracały. Więc po pewnym czasie zaczęłam zadawać pytania właśnie o Montessori, co to takiego jest. Tak? No więc jak zaczęłam pytania zadawać, jak zaczęłam trochę czytać, no okazało się, że jest to najcudowniejsza pedagogika i po prostu zostałam. Nie wiem, czy to nie było za długo, Pani Agnieszko, ale taki był początek i zostałam w tej szkole.
Absolutnie.
Razem ze swoimi dziećmi, tak? Bo Pani córki już są dorosłe i przeszły cały ten proces Montessori.
Moje dzieci tak, moje dzieci już od tego czasu, tak, cały proces przeszły. Ta starsza była ze mną troszeczkę w domu, ale ta młodsza już całkowicie była wychowana po prostu w klasach montessoriańskich. Co jeszcze? Na co jeszcze mogę? <laughs> Jaką ciekawość jeszcze zaspokoić?
Mhm. To ja tutaj zadam takie pytanie, które gdzieś...
Mhm. Ja niestety nic nie słyszę. To jest ten problem. Mamy jakiś dzisiaj problem z internetem. Czy jest tutaj może czat? Może jest możliwość przez uczestników, żeby zadawali pytania w czacie, to też może to wykorzystamy.
Halo, halo?
Tak, widzę, że się łączymy jeszcze raz. Już tutaj widzę panią, ale pytania nie słyszałam.
Coś chyba znowu było.
Czyli widzę, że tutaj pani Agnieszka się łączy. Nie wiem, czy mam kontynuować, czy... Pani Agnieszko, o teraz widzę.
Czy mnie Pani słyszy, Pani Joanno?
Proszę. Jeszcze raz.
Teraz panią widzę.
Teraz mnie słychać?
Tak. Mhm.
Teraz mnie słychać? Halo, halo?
Tak, słychać.
Czy słyszy mnie Pani i widzi mnie Pani? <laughs>
Tak. Może w czacie. Tak, jakbym poprosiła o pytania w czacie, to może odpowiem. Sobie pani Agnieszka się...
O, słychać?
O, teraz Tak, teraz słychać.
I widać i słychać, <laughs> że tak powiem.
Tak, jedno i drugie.
Chyba znowu gdzieś. Tak? Jest ok?
Ja słyszę i widzę.
Dotychczas robiłam chyba 15 live'ów. Raz mi się tak zdarzyło i dzisiaj niestety drugi raz taki psikus.
No Ja sprawdziłam, zrobiłam wszystko to, co
Chyba chodzi o godzinę połączenia, tak mi się wydaje, że jest dużo osób po prostu o tej porze.
Być może, być może. Ale zróbmy, może odpowiedzmy na parę jeszcze pytań, może komuś się to jeszcze przyda.
Ja też sprawdziłam właśnie internet, tu niby jest dobre połączenie jakościowe i nie mam pojęcia, co się dzieje.
Nie wiem. Ja też już sprawdziłam połączenie, więc internet jest. Może w czacie?
Halo, halo?
No i jak?
O, a teraz panią dodałam w ogóle z komputera. Słyszy mnie pani?
Ja się jeszcze raz połączyłam.
Mhm.
Może teraz będzie to lepiej.
Teraz pani słyszę.
Mhm.
Pytanie, czy pani mnie teraz słyszy?
Tak.
Tak? Nie przerywa?
Nie?
Jest jakiś szum, ale...
To spróbuję zadać to pytanie, które miałam. Nie? Nie ma znowu? Ale to jest frustrujące.
No na pewno. Ale ja bardzo dobrze słyszę.
O, ja teraz Panią słyszę, ale nie widzę.
Mhm. Ja i widzę, i słyszę. No jesteś nie, tak.
Halo, halo. I teraz widzę Panią i słyszę.
Mhm.
Ja mam propozycję może, żebyśmy spróbowały teraz, ale jak będzie tak dalej szło, to chyba Panią jeszcze raz zaproszę, ale może o innej godzinie, jak nie będzie z tym internetem problemów.
Też dobry pomysł.
Halo, halo.
Tak, ja słyszę, ja cały czas słyszę. Nie wiem, czy rodzice są z nami, ale jakby rodzice mogli zadawać pytania, bo mam wrażenie, że rodzice mnie słyszą i widzą. Nie wiem, czy mamy taką możliwość zadawania pytań w czacie. Byłoby łatwiej może.
Wie Pani co? Tak, tak, jest taka możliwość. Wie Pani co, Pani Joanno, ja spróbuję teraz, ja wszystko wyłączę i włączę jeszcze raz i zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Dobrze, ja poczekam. Oczywiście.
Jak będą znowu problemy, to przełożymy to, bo to chyba nie ma sensu, dobrze?
Mhm, oczywiście. To spróbujmy.